Dobra, witamy ponownie na transmisji na żywo testowej z serwera M C Midgard. Dzisiaj jest z nami gość specjalny, prosto z administracji M C Midgard. Przedstaw się, kolego, sympatyczny, miły, seksowny.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem H Z trzydzieści, jestem strażnikiem na serwerze Midgard. Oczywiście wszystkich zapraszamy chętnych do gry z nami. Jak najbardziej jest bardzo miła obsługa, bardzo pomocna. Zapraszamy wszystkich.
No, zdecydowanie bardzo pomocne. Polecam. Dobra, a teraz nie zamulajcie, tylko m-, może Hezu opowiedz coś o tym serwerze, bo ty jesteś tutaj, kurde, mistrzem, strażnikiem Teksasu, czy nie wiem czego tam, <laughs> także możesz opowiedzieć.
Musisz się do mnie tepnąć.
Dobrze, nie ma problemu.
Na spawnę.
A dobra, możesz i tak tepnąć już.
Również witam Was tutaj GameStoffy.
No więc tak, ja jestem tutaj. Nie wiem, czy mnie widać, czy jestem na waniszu.
Piękna, rozwalona zbroja. Nie chce mi się teraz wyłączać shaderów. <laughs> Okej, garnitur poszedł.
No może tak. No może tak będzie lepiej. Także szanowni państwo, no witamy na serwerze Midgard. Jestem od niedawna tak naprawdę strażnikiem tutaj tutejszego serwera. Co mogę wam tutaj powiedzieć? Na pewno możemy przejść, zobaczyć sobie na skiny narzędzi. Mikingo, jak możesz, naciśnij.
O, zobaczcie, piękne to jest.
Zaraz będziemy opisywać wszystko.
To jest seksowne.
Tutaj są,
Działaj!
tutaj są skiny do mie-, do miecz.
Dobra.
Tutaj są skiny do mieczy, do kilofów, do siekiereczek. Wiadomo, no do, do szpadla też musi być. Macie tak samo skina do motyki, do boła, crossbowa. No i oczywiście to, co to najbardziej lubi, czyli może być też łowienie. Do tego, do fishing roda również mamy. Oczywiście są też nagrody tutaj
Polecam pie-, piękne skiny do wędki.
na serwerze.
Naprawdę są bardzo seksowne.
No, inny bardzo genialne, mamy też czarny rynek.
Oczywiście musicie sobie wpisać Mikołaj. Aha, bo ja streama. No. Dlatego ja nie widzę.
Nie wiem, działa, działa. Powinno działać.
Nic. No, no. Wiem, wiem, działa, działa, tylko...
A to jest opóźnienie ileś tam.
Dobra, jest. Dobra.
Nieważne.
Ja sobie wyciszę streama.
Git.
Dobra, e, musisz pokazywać wszystko, co ten, co jest, nie?
Panie, ale tutaj nic nie ma. <laughs> Nie no dobra, po-, pokazuj, prowadź, prowadź mnie, mistrzu.
Wpisz sobie... Dobrze, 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 dobrze. Wpisz sobie, wpisz sobie Tolskin,
Tolskins.
ukośnik Tolskin.
Oczywiście mi się pięć lat. No to pokazałem już to. Piękne skiny są.
Baju, baju, droga do raju, nie?
Dobrze, to pokazałeś, tak?
To jest piękne akurat.
Dobrze.
Lecimy, nie śpimy.
Następna sprawa. Sam... <clears throat> Będę kulturalny póki co.
Póki co, póki co jeszcze Jonka nie besztamy naszej gwiazdy serwera M C Midgard.
Póki mi się ktoś nie będzie wcinał w kadrze.
To są nagrody.
Tak. Oczywiście na serwerze, na serwerze mamy też nagrody daily, inaczej mówiąc, możemy co godzinę odebrać sobie jednego M-scrolla, oczywiście plus sto dolców. Codziennie, co dwadzieścia cztery godziny, zaraz to zapierdolę.
Rzadki kluczyk co tydzień. Mniam. <laughs> Wyzywanie Dżemora. To jest, to jest nasze iskrzące paluszki, to są serwerowe, nie?
Tak, e, dzienne mamy oczywiście też e, nagrody co dwadzieścia cztery godziny, jeden zwykły klucz, pięć M S scrolli, tysiąc kasy, no i oczywiście co weekend, co tydzień do odebrania jest rzadki klucz, dwadzieścia pięć M scrolli oraz pięć tysięcy dolców.
Pięknie, super. Co to za piękny sklepik tutaj jest?
Następna sprawa. No na store możemy co najwyżej kupić w sklepie na stronie M-Scrolle poprzez doładowanie, poprzez bank, jak kto woli tak naprawdę.
Też bym zabrał.
W sklepie premium, halo, pan kamerzysta.
No.
W sklepie premium mamy oczywiście za M-Scrolle, które macie, zdobywacie za grę na serwerze, za zakupione. Możecie kupić sobie do tego klucze do skrzyni oczywiście, od zwykłego klucza po znakomity. Możecie sobie wykupić oczywiście też za M-Scrolla od rangę rycerza dwa tysiące M-Scrolli po rangę markiza, naj, najlepszą rangę na serwerze, do dziesięciu tysięcy M-Scrolli. Potem macie do tego, e, do rang przede wszystkim no, kity wojenne. Do każdej rangi jest przypisany swój kit. Dodatkowo możecie też kupić komendy. Możecie, no, mebli jeszcze nie ma z tego co widzę, ale będą.
Z pewnością.
Skiny, czyli to co mówiliśmy przed chwileczką, czyli losowy skin do na przykład, nie wiem, siekierki. To losowy skin oczywiście dostajecie wtedy po otwarciu książeczki. Efekty śmierci własnej, czyli jak na przykład zginiecie, możecie mieć, nie wiem, efekt eksplozji, możecie mieć efekt fajerwerki, efekt uderzenia pioruna. Plecaki też można kupić. Mamy skórzany plecak, mamy brązowy plecak, srebrny plecak, złoty plecak, diamentowy, oczywiście też neterytowy.
Widzę, że jest piniata, może piniatę pokażemy?
Tak, właśnie się, właśnie się zaczęła piniata. Zapraszamy na warp piniata.
Dobra.
No, kurwa.
Wielki błąd. Co tu, co tu robię?
Oczywiście piniata będzie nam uciekała i dość szybko, więc będziecie musieli starać się i oczywiście ten to musi się wpierdolić.
Ja już widzę, że mam piękne lagi, nie? <laughs> Będę musiał optymalizację jakoś na to narzucić.
Niestety kolega Tryton ma troszkę, ma troszkę nie, nie ma troszkę na jaki.
Dobra.
Kolega Mikingus ma tutaj lagi, bo nawet lata.
Latam? Nie wiedziałem. Nie wiem, stoję w miejscu chyba. Nie no, stoję w miejscu. Tryton lata.
Tak, ale chwilowo mi teleportowa-, teleportowałeś.
A, chyba że. Ile ja mam pingu w ogóle, zobacz. Bo to jest ciekawe.
No, na tyle mało, że mógłbym powiedzieć, że ściągasz niedozwolone rzeczy.
Czy, czyli tego, powyżej tysiąca, poniżej tysiąca.
<laughs> Nie wiem, nie pokazuje mi.
A, czy, czyli nieskończoność pingu.
Ja mam kreseczki.
No dobra.
Masz jedną kreskę. Masz jedną kreskę, nie pingu, tylko ten.
Rzeczywiście. <laughs> Piękny internet.
No.
To nic.
Dobra, może wróćmy na stronę i będziemy opowiadać dalej.
No, będziesz mógł prowadzić. Dzisiaj jesteś prowadzącym. Jestem leniwą sową i nie będę prowadził.
Super. Oczywiście gry na czacie, gry na czacie, które się pokazują, to są takie minigry, tak można nazwać. Oczywiście odgadujecie też wszystko, co jest na czacie, czyli na przykład mamy wieczór.
O, weszło.
O właśnie Mikingus wam pokazał. Nie zdążyłem.
<laughs> No cóż, bywa procesorem.
Niestety. Ja wracam na spawna. Bardzo dobrze. Pokazuj, pokazuj. No, masz sześć tysięcy pingu. <laughs>
<laughs> Jezus Maria.
Będzie dobrze? Będzie dobrze.
Będzie git.
Nie wiem, czy ja przypadkiem O B S-a nie ściągnę.
Lepiej ściągaj to. Porażka.
Nie, ja, ja się, ja się nie nadaję bardziej do prowadzenia takiego czegoś. Bynajmniej nie mam obserwujących, także wiesz.
No.
No, wracając do pierdolnego Trzymara zaraz.
<laughs> Tej skrzące paluszki to lepiej graj tam, kurde, na gitarze, a nie na trąbce.
Na czym my tu skończyliśmy?
No to, nie? Co nowego? Nic nie ma.
A co naciskam póki co to <laughs> są wyłączone powiadomienia.
Wyłącz powiadomienia, nie ma nowości.
Bynajmniej nic mi się nie pokazuje.
Nie, nie, wprowadza, nie wprowadzamy nowości na serwerze.
Nie, jest. Jest, jest, jest. Tylko musiałbyś, musisz nacisnąć C, tak jak ci się otwiera czat i masz. Na serwer została wprowadzona możliwość oddania głosu na stronach. Na nasz serwer wart głosowania. Oczywiście zapraszamy do tego i zachęcamy.
Mhm.
Świat kapitan jest również dostępny poprzez komendę R T P.
No git. O, właśnie.
I póki co z nowości to tyle.
R T P tak wygląda. Pięknie. Moim zdaniem.
Przewodnik tutaj... Kurwa! Dżemor!
<laughs> No palce go bolą chłopaka, no co no. Musi se zagrać na flecie. Przewodnik. Rozpocznij przygodę.
Tak. Na przewodniku wszystko macie tutaj opisane co do joty. Przepraszam, przyjęło się. Macie rozpo-, rozpocznijcie swoją przygodę, wszystko jest opisane co do joty, od A do Z. I to jest w każdym możliwym tym. Yy, przygoda, ekonomia oczywiście, monety, które mamy na serwerze, oczywiście monety czasu, o to chodzi. Zdobywacie też monety czasu za grę tutaj, nagrody. Zabiję go.
Teraz to rogacz na pewno. sto procent. Ten też ma miła atmosfera, nie? Polecam. Ten się już umył.
Chuja, niech sam nie otwiera.
Dobra. To ja może coś pokażę. Co tu na serwerze było. A to są jakieś fabryki, jakieś dziwne rzeczy tutaj się pojawiają. Też nie jakieś nowe lepsze.
Są też e, landy dostępne ogólnie.
No landy to pokazywałem, nie? To wcześniej było. Ale no to jeszcze mi zaczerniała, jak zanim to było pięknie.
Odpalił.
Tak nie działa. A nie, dobra, zadziałało. Tak mniej więcej wygląda drzewo fabrykowe, nie tak mniej więcej głowa. Oczywiście te wszystkie badania można zdobyć za dobrego za poziom. Zanim wygrał wszystkie misje. O. Jest poziomy i też nie wszystkie rzeczy. Wszystko to się załadowało, nie? sto procent. I mnie wyrzuciło z serwera.
No.
Także no nie wiem. Nie będę chyba dalej tego katował, co?
No nie ma sensu.
Nie,